Kazimierz Kucharczyk. Miejsce drugie Krzysztof Guzik. I miejsce pierwsze Piotr Pilch. Mężczyźni M dwa.
Pan burmistrz
Mężczyzn M trzy.
Nie no, to trzeba, że tam.
Dziękuję. Miejsce drugie Marcin Mazur. Miejsce pierwsze Kazimierz Grycman. Kategoria M trzy.
One są za małe. Ale to nie, to jest... To nie mój dyplom, chyba jest pomylony.
Najlepsi mężczyźni M trzy. Wielkie gratulacje. I mamy, dziękujemy panu, i kategoria M cztery. Miejsce trzecie Władysław Olszowski. Miejsce drugie Edward Koprowski i miejsce pierwsze Jan Łacek. Panowie M cztery najlepsi w tej grupie wiekowej. Już są panowie M cztery.
Dziękuję. Gratuluję. Gratuluję.
Za chwileczkę grupa M pięć.
Dziękuję.
I najlepsi panowie w grupie M cztery. Dziękujemy. Kategoria M pięć. Trzecie miejsce Zbigniew Radomski. Miejsce drugie Andrzej Rak i miejsce pierwsze Piotr Porębski.
Gratuluję. Brawo.
A na odwrót, na odwrót. Ja. To jest najważniejsza kategoria.
Najlepsi panowie są dekorowani kategorii M pięć.
Gratuluję. Pamiątkowy zegar.
Za chwileczkę grupa M sześć.
Zawsze przypominają, macie szczęście, że jesteście w tej grupie, bo to zawsze ten. Dziękujemy.
Dziękujemy panom. Kategoria M sześć. Miejsce trzecie Stanisław Stolarczyk. Miejsce drugie Jan Gorzołka. I miejsce pierwsze Stefan Sikora. Przypominam, kategoria M sześć. I za chwileczkę ostatnia kategoria M siedem. Już jeszcze poszedł. Dekorowani są najlepsi panowie w kategorii M sześć.
Gratuluję.
Gratuluję, gratuluję, Stasiu, patrzę.
Gdzie, co to za fuks, że ja się tu znalazłem? Co to za fuks się trafił?
Wielkie gratulacje tym panom.
<laughs> Czemu fuks? No dlatego, że mała grupa, nie?
O, dziękujemy. I ostatnia grupa M siedem i starsi.
Bardzo mała grupa, może tylko trzech, nie?
Miejsce trzecie Roman Chomicki. Miejsce drugie Michał Kobielusz i miejsce pierwsze Edward Kurek. Kategoria M siedem i starsi, a więc to już są naprawdę ci najstarsi, którzy startowali dzisiaj w szesnastym biegu Bacy.
Ja teraz formę złapałem. Na, Dudka to niepotrzebnie przegiąłem, bo tam...
Proszę, zdjęcia jeszcze pamiątkowe.
Dziękować wszystkim uczestnikom. Szkoda, że tak mało nas tu było. Nie wierzyli, nie wiem, albo przestraszyli się pogodę. Kto nie będzie kufelek i, i dyplom, a ja jeszcze raz chciałem podziękować Urzędowi Miasta Szczyrk, Gminie Radziowy Wieprz, goprowcom, służbom medycznym i wszystkim sędziom oraz ludziom, którzy przyczynili się do tego, a w dużej mierze panu dyrektorowi Wojciechowi Dobija, dzięki któremu te wspaniałe kiełbasy dla niektórych pojadą i tego jeszcze raz gratuluję.
Ustawić się ładnie, bez tłoku, wszyscy dostaniemy. Dziękujemy za udział, proszę Państwa. Mimo pogody dotrwaliście Państwo do końca. Dziękujemy również panu burmistrzowi za udział. I proszę Państwa, no cóż, kończymy kolejną imprezę zimową. Może już jeszcze nie ostatnio, może jeszcze warunki będą takie, że będziemy coś robić, ale na pewno już potem spotkamy się na biegach Eko. Dziękujemy i do zobaczenia. Kłaniamy się nisko i życzymy szczęśliwej drogi. Do widzenia.
Główny sponsor naszych zawodów, jak zwykle kiełbasy robią tutaj furorę. Nikt nie chce medalu, nikt nie chce pucharu, ale każdy chce kiełbasy zdobyć. To jest właśnie to unikatowe na skalę całej Europy długie kiełbasy, które mają prawie półtorej metra długości. Go.
To okazałe trofeum, które ja prezentuję, to jest kiełbasa, taka bardzo długa, dlatego warto było przyjechać, żeby zdobyć to trofeum. Warto było przyjechać z daleka, no ale yy, trofeum a z Kleszczowa aż, z powiatu bełchatowskiego, no ale to trofeum yy, tylko mają przyjemność otrzymać mistrzowie.
A skąd?
No jak widać, mam zdobyte, czyli mistrzostwo się udało zdobyć. Yy, ten wyrób to jest mistrzostwo świata, a nie mistrzostwo Polski. Dla tego trofeum warto było przyjechać i wystartować. Zdobyć było bardzo trudno. Przyjechałem z bardzo daleka, z powiatu bełchatowskiego, z gminy Kleszczów. Nazywam się Zdzichu Peroński. Jestem smakoszem dobrych wyrobów wędliniarskich, dlatego jestem bardzo zadowolony.